Witam Państwa serdecznie w Cud-Med Clinic. Nazywam się Krzysztof Cudzik, jestem certyfikowanym lekarzem medycyny estetycznej i przeciwstarzeniowej. Ukończyłem dwuletnie studia podyplomowe z zakresu medycyny anti-aging w Stowarzyszeniu Lekarzy Dermatologów i Medycyny Estetycznej. Dzisiaj chciałbym Państwu pokrótce opowiedzieć o dwóch moich ulubionych zabiegach, które w szczególności chciałbym Państwu polecić na okres jesienno-zimowy. Pierwszym zabiegiem jest zabieg totalnej rewitalizacji skóry przy użyciu technik laserowych. Jest to zabieg Fotona cztery D. Składa się z wielu etapów w ramach jednej wizyty i daje rozświetlenie skóry, poprawę jej napięcia, redukcję drobnych zmarszczek, lifting twarzy, jak również generalnie poprawę owalu. Używamy do tego technologii lasera erbowego i neodymowo-jagowego, lasera Fotona Dynamis S P. Zabieg trwa około półtorej do dwóch godzin. Tak jak powiedziałem wcześniej, składa się z wielu etapów i jest to taka totalna rewitalizacja skóry dzięki zabiegowi laserowemu. Kolejnym zabiegiem są moje ulubione wypełniacze marki Nuvia. Jest to zabieg Stimulate and Lift, unoszący delikatnie owal twarzy, ale nie dający specjalnie objętości, co zapewnia taki naturalny, zrewitalizowany wygląd. Używam do tego dwóch mililitrów wypełniacza Stimulate, który przepięknie, delikatnie unosi i modeluje owal twarzy, zapewniając ładne uniesienie. Zapraszam serdecznie do odwiedzenia naszej kliniki, jak również odwiedzenia nas, nas na naszych social media na Instagramie. Znajdziecie nas również na Facebooku, jak również na YouTubie, gdzie będzie coraz więcej nowości i filmików zabiegowych.